Cześć, ja jestem Szymon, a to jest Szkoła Wygrywania. Popraw jakość życia. W tym wideo dowiesz się, jak pokonać lenistwo. Zapraszam do oglądania. Wielu ludzi, szczególnie w momencie, kiedy nagrywam to wideo, a mamy styczeń, próbowało pokonać lenistwo. Chciało rozpocząć naukę od czegoś nowego. Próbowało chodzić na siłownię i żeby po jakimś czasie nie przestać, próbowało realizować swoje cele, próbowało cieszyć się życiem. Jednak wielu nie znalazło odpowiedzi na pytanie, jak pokonać lenistwo. Pokonanie problemu z pozoru wydaje się łatwe. Zwyczajnie bierzemy się do roboty i działamy, zamiast leżeć i nic nie robić. Niestety pokonanie lenistwa nie jest takie łatwe. Jakby było, to wszyscy bylibyśmy milionerami. Nie bez powodu wielu ludzi lenistwo, ładnie zwaną prokrastynację, uważa za chorobę. Szczególnie trudne jest to w obecnych czasach. Czasach, gdzie mamy natychmiastową gratyfikację. Mamy Netflixa, internet, gry komputerowe, dostawy jedzenia do domu i pracę zdalną. Nie chce nam się nic. A temat jest mega ważny, bo mamy teraz takie czasy, że galopuje inflacja, rządy szukają wszędzie sposobów na to, żeby ruszyć gospodarkę i może pojawić się sytuacja, że każdy z nas będzie zmuszony do tego, żeby wyjść ze strefy komfortu i zacząć robić więcej, aby utrzymać jakość życia, jaka obecnie istnieje. I na szczęście nie jesteśmy skazani na to, że jest jak jest, nie da się tego lenistwa pokonać, bo da się. Są na to sprawdzone sposoby i metody, metody, które działają i są skuteczne, a co najważniejsze, te metody są proste. I w tym wideo poznasz część z nich. Też byłem w tym miejscu, gdzie nic mi się nie chciało, do czasu, aż znalazłem swój sposób na to, żeby pokonać ten problem. Obecnie żyję w taki sposób, że wszystkie plany, wszystkie problemy, które pojawiają się w mojej głowie, realizuję bez odkładania na później. Większość z Was pewnie zastanawia się, dlaczego właśnie warto mnie słuchać. I nie będę długo zachęcać, po prostu pokażę liczby. Jestem osobą, która pracuje na półtora etatu, trenuje na siłowni sześć razy w tygodniu, biega dwa razy w tygodniu, trzyma ścisłą dietę, prowadzi bloga, YouTube'a, Instagrama i wysyła cykliczne maile w ramach Szkoły Wygrywania, prowadzi drugiego bloga, YouTube'a i podcast związany z, z drugą branżą, z moim głównym etatem, freelancerem i aktywnie działam w strukturach zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej i czytam po pięć książek miesięcznie. I oczywiście mógłbym więcej robić, aczkolwiek też cenię sobie swój czas wolny. Więc, jakie są te sposoby?
Bo dzięki sposobom, zamiast leżeć i odkładać robotę w nieskończoność, siadasz i robisz. Nie ma odkładania, nie ma jeszcze jednego odcinka serialu, ani gdyby mi się chciało, to tak mi się nie chce. Po prostu jest plan i jego realizacja. To aż tak proste. No i przy oka-, przy okazji przepotężne. jeden. Najmniejszy możliwy krok. Jest to technika, która jest bardzo prosta, łatwa i przyjemna. W momencie, gdy wpada nam do głowy myśl w stylu może bym coś porobił, no to ustawiamy minutnik na pięć minut w naszym smartfonie i zaczynamy pracować nad zadaniem przez pięć minut. Potem po pięciu minutach podejmujesz decyzję, dobra, pracuję dalej, e, nie, nie, nie pracuję, olewam temat i a, może dam sobie jeszcze te pięć minut. To, że wybierzesz nie pracuję, olewam temat, jest całkowicie normalne i nie musisz się w tej sprawie gryźć z poczuciem winy. I tak jesteś do przodu, bo przecież popracowałeś przez te pięć minut, a lepszy rys niż nic. W całej tej zabawie chodzi o to, że w większości przypadków odkładamy działanie na później, bo ogrom pracy nas przerasta. A jak zmniejszamy ilość pracy do pięciu minut, to zdejmujemy z siebie presję. dwa. Podpisanie paktu. Odpowiedź na to pytanie, jak pokonać lenistwo, o której każdy z nas myślał i nigdy tej odpowiedzi nie wdrożył w życie, ponieważ wiedziałeś z tyłu głowy, że jak się zobowiążesz, to nie ma odwrotu i będzie trzeba działać, albo spotkają nas mało przyjemne konsekwencje. A o co chodzi? No, chodzi o podpisanie umowy, że będziemy realizować jakiś cel. Jeśli go nie zrealizujemy, to musimy zapłacić. Najlepiej pieniędzmi, które będziemy musieli przekazać na cele charytatywne lub w inny sposób je wydać. No i każdy pomyśli, że lipa, bo ciężko jest znaleźć kogoś, kto będzie to egzekwować i brać od nas kasę. A wcale tak ciężko nie jest. Jest do tego stworzona specjalna aplikacja, a mianowicie aplikacja Stick. W tej aplikacji możesz stworzyć i podpisać kontrakt, ustawić datę rozpoczęcia, datę zakończenia, przypisać sędziego, który będzie sprawdzać, czy trzymasz się założonego planu i dodatkowo przelać pieniądze do aplikacji, która przeleje je na cele charytatywne, jeśli nie zrealizujesz planu. trzy. Zobaczenie motywacyjnego kontentu. Każdy z nas przynajmniej raz w życiu oglądał jakiś filmik motywacyjny i każdy ma też w swojej głowie listę osób, które go inspirują do pracy. Każdy z nas miał taką sytuację, że jak zobaczył ten filmik motywacyjny lub inny rodzaj kontentu motywacyjnego, czy to zdjęcie, czy to wywiad, czy to książka, to nagle okazało się, że był tak mocno napompowany, że był w stanie ruszyć z kopyta do pracy. To jest chwilowa motywacja, którą każdy ma, a potem ją traci i zamiast dalej działać, no to traci zapał i nie robi nic. Jednak każdy z nas zapomina o tym, że ta motywacja wygasa i nie oznacza, że nie może wrócić, bo ta motywacja może wrócić. Wystarczy uruchomić motywacyjny content jeszcze raz w momencie, gdy znowu mamy chwilę słabości. Dlatego w momencie utraty motywacji wchodzimy w Google Wpisujemy motywacyjny filmik i oglądamy. To była trzecia metoda, ale to nie koniec, bo przygotowałem jeszcze trzy sposoby na to, jak pokonać lenistwo. W formie e-booka. Wystarczy podać e-mail na stronie szkoła wygrywania kropka p l, link w opisie i można pobrać kolejne trzy sposoby na pokonanie lenistwa, które są jeszcze skuteczniejsze. Dzięki i do następnego. Cześć!